Siemaneczko, witajcie po raz kolejny na Keydropie. Stety, niestety, próbujemy po raz drugi zrobić z 5 dyszek kosę, więc zobaczmy, czy nam się to uda. Bez żadnego przeciągania, od razu lecimy na grubo. Otworzymy sobie skrzyneczkę Tooth. Zobaczymy, co z tego dropnie. Mam nadzieję, że stronka nie jest za głośno. Nie wierzę. What the fuck. Za pierwszym strzałem by było to, to byłby szok, ale jest Phantom. Jest dosyć okej. Dobra. Jest całkiem spoko. O, ale już ciśnienie mi się podniosło normalnie. Dobra, otwórzmy sobie skrzyneczkę Toxic jeszcze. I zobaczymy, czy sprzedajemy, czy upgrade'ujemy. Ale powiem ci, już tak bliziutko było, nie? Dobra, dwa ziko to tam... Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, zrobimy sobie jeszcze raz. Sprzedamy to sobie, to też sobie sprzedamy, bo to bez sensu. Mamy 8 zł do przodu. Otwórzmy sobie może Hive, skrzyneczkę. Tutaj też są 3 kosy. Może się uda, a może nie. Chyba plecy, chyba dużo plecy. O, bardzo dużo plecy. Dwie dychy w plecy, masakra. Dobra, otwórzmy sobie może Strike. Tu też jest jedna kosa. Jakieś tutaj skiny są możliwe, że można się odkuć. Kurde, coś czuję, że to będzie krótki odcinek. O jeny, to samo. Ale masakryczne plecy. Dobra, spróbujmy sobie na upgrade'zie coś zrobić. Okej, razy dwa. Spróbujmy. Czy dodamy balans, żeby było? Nie wiem, czy jest sens. Ale spróbujmy. Dobra, siedzi, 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 jest ok. Teraz to razy dwa. Spróbujmy sobie maka dziesiątkę zrobić, zmienimy sobie stronę, chociaż na moje to jest bez sensu, ale siedzi, ok. Jest w porządku, czyli tak, back to homepage. Nie. Moje konto. Sprzedamy to sobie raz jeszcze. Ok. Ponownie mam 58 zł. Spróbujmy sobie otworzyć skrzynkę Bubble. Kurde, no tutaj musi coś siąść. Musi coś siąść, wierzę w to, nie? Jak nic nie siądzie, to może... Aj, kurczę. No lipa, lipa wyszła. Sprzedamy to sobie. Lipa straszna. Ej. Dobra, kiedyś miałem szczęście na tych shadowach. Spróbuję sobie te shadowy pootwierać. Pojedynczo.
Ale masakra.
Co kurwa?
Jaka masakra w ogóle. Ponownie. Stój na neon. No nie.
Ja pierdolę.
Ale rzeźnia. No co za...
Kurwa!
Porażka i... Dwie dychy. Masakra. Co ja mogę za dwie dychy zrobić, kurczę? Dobra, spróbuję sobie to Diablo otworzyć, może 3 na raz. Weź coś oddaj. Ta stronka schodzi na psy autentycznie. Ja pierdzielę. Masakra. Brak komentarza po prostu. Bez komentarza. Ja pierdzielę, to jest tragedia po prostu, co się odjebało. Dobra. To te groszowe sprawy to nawet nie ma sensu w ogóle się w to bawić. Dobra, to tak spróbujemy razy 3 zrobić może. Razy 3 to by było za 30. Ja pierdzielę, ale przecież to będzie luz w chuj, nie? I ja pierdzielę. Czy nas coś na coś stać za monety? <laughs> Nawet nie. No dobra, no co, nie udało się. Standardzik. Może źle to rozegrałem, ale nie wierzcie w żadne sposoby, w żadne filmiki, że sposób na kosę czy coś takiego. Można albo próbować ją zrobić, albo próbować jej nie zrobić. W tym przypadku się nie udało. Także, byłbym zapomniał i dodam tylko, że giveaway z poprzedniego odcinka będzie, jeśli zostanie wbite tam 30 łapek, także dobijajcie i trzymajcie się. Cześć.